Sputnikiem Trainspeed w poniedziałek kolejowa kumulacja miała się zakończyć. No ale przyszedł czwartunio. A w czwartunio ktoś rzucił informację, że tuż po ósmej z Nadodrza w stronę Popowic ruszył E T dwadzieścia dwa dziewięć cztery jeden. No to czekaliśmy w pogotowiu i doczekaliśmy się. Godzina ósma czterdzieści, byk z żółtym czołem ze składem węglarek wtoczył się na Brochów. Oczywiście znowu postanowiliśmy zapolować na niego odjazd. I znowu praca, spacer, praca, lekarz, praca, praca, praca i jest. Godzina szesnasta, byk dostaje sygnał zezwalający na dalszą jazdę. Wyobrażacie to sobie? Prawie osiem godzin przed semaforem.